Grzegorz Kucharczyk, Po prostu historia. Z nowym rokiem, z wielką przyjemnością chciałbym i wdzięcznością chciałbym zwrócić się do wszystkich widzów, słuchaczy tego kanału, tych, którzy są obecni, także dokumentują to w różnych komentarzach, które widnieją pod każdym odcinkiem tego kanału. Dziękuję szczególnie tym, którzy wybrali funkcję wspierającego na YouTubie, tych, którzy w różny inny sposób, modlitwą, dobrym słowem wspierają ten kanał. To jest zawsze wielka pomoc, no, bo także płyną od strony widzów i słuchaczy inspiracje. Jeden ze stałych widzów tego kanału zwrócił mi uwagę w swoim komentarzu, że trzeba by trochę powiedzieć o zaborze, który najczęściej umyka nam w różnych dyskusjach i debatach na temat XIX wieku, na temat germanizacji, na temat rusyfikacji. Chodzi o Galicję, o zabór austriacki. Bo rzeczywiście jest coś takiego, że mamy do czynienia z takim mitem, nazwałbym to galicyjskiego raju. To jest oczywiście związane z epoką autonomii galicyjskiej, która rozpoczyna się wraz z reformami wewnętrznymi w monarchii Habsburgów w drugiej połowie lat 60. XIX wieku i my rzeczywiście korzystamy z tego, ponieważ Galicja, zabór austriacki cieszy się sporą, sporą, skalą autonomii, spolszczone jest szkolnictwo, mamy dwa uniwersytety polskie, jedyne właściwie wtedy działające polskie uniwersytety, czyli Jagielloński w Krakowie i Lwowski. Cały aparat administracyjny, sądowniczy jest spolszczony i to jest oczywiście zdobycz trudna do przecenienia. Ale no i na to nakłada się oczywiście mit dobrego cesarza Franciszka Józefa, dobrotliwego staruszka, który panował tyle lat, którego ciężko los doświadczył, no bo właściwie wszyscy bliscy z jego rodziny ginęli gwałtowną śmiercią, arcyksiążę Rudolf, następca tronu, samobójstwo w niewyjaśnionych dotąd okolicznościach Mayerling, żona cesarzowa Elżbieta Sisi, zamordowana przez włoskiego anarchistę, jego brat, cesarz, krótkotrwały cesarz Meksyku, Maksymilian, zginął rozstrzelany przez rewolucjonistów w meksykańskim Querétaro, więc no widać, cień śmierci kładł się na to najbliższe otoczenie Franciszka Józefa, który zwłaszcza w zestawieniu z satrapami moskiewskimi czy mocno niezrównoważonym cesarzem Wilhelmem II w Rzeszy Niemieckiej, no, wydawał się rzeczywiście człowiekiem, mówiąc potocznie, na poziomie. Ale czy rzeczywiście Galicja była takim rajem, jak się wydaje?
Bo rzeczywiście mamy do czynienia z pewną mitologizacją tego zaboru austriackiego Galicji, gdzie patrzy się na dzieje tej części podzielonej Rzeczypospolitej tylko przez pryzmat tych kilkudziesięciu lat od zainaugurowania autonomii po 1867 roku do 1918. Ale wcześniejsze i tak naprawdę też zamknięcie okresu rozbiorowego pokazuje, że no, to był daleki obraz od idyllicznego. To nie była idylla, to była część Polski poddana obcej władzy, władzy agresora, władzy zaborcy. I trzeba zaznaczyć, że początek rządów austriackich w Galicji, czyli mamy do czynienia już z tym okresem po pierwszym rozbiorze Polski, czyli 1772. Przypomnijmy, w tym czasie Austriacy zagarnęli sporą część Rzeczypospolitej. Trzeba pamiętać też, wbrew temu mitowi dobrej Austrii, że to Austriacy tak naprawdę anektując Nowy Sącz, część właśnie Podhala, Spisz, jeszcze przed pierwszym rozbiorem dali precedens. To oni pierwsi, można powiedzieć, wyciągnęli ręce po nie swoje, rozpoczęli kradzież cudzego mienia, w tym przypadku ziemi, ziemi należącej do Królestwa Polskiego. No i ta Galicja obejmowała wtedy ten pierwszy rozbiór nie tylko Lwów, ale także Zamość. To była ziemia sięgająca aż do rzeki Zbrucz, jak wiemy, na wschodzie, więc potężny kawał Rzeczypospolitej, gdzie zaprowadzono twarde porządki tak zwanego józefinizmu, czyli absolutyzmu oświeceniowego. Nazwa pochodzi od cesarza Józefa II, syna cesarzowej Marii Teresy, pobożnej katoliczki, której nie przeszkadzała to pobożność, no właśnie udziału, nie przeszkodziła jej w udziale w zbrodniczym dziele pierwszego rozbioru Polski, ale Józef II był zapatrzony w swojego idola, czyli króla Fryderyka II pruskiego. No i tak jak ten Hohenzollern, również Habsburg, Józef II, kiedy już rządził samodzielnie, nie tylko jako współregent z matką, czyli w latach 1780-1790 wprowadził takie reformy charakterystyczne dla absolutyzmu oświeceniowego, czyli skrajna centralizacja, skrajna uniformizacja, ale także walka z Kościołem. Cesarz Józef II, jak każdy absolutysta oświeceniowy, uważał, że jest władny decydować o wszystkich sprawach, w tym także sprawach Kościoła. Do tego doszło, że nawet chciał decydować o liczbie świec na ołtarzach w kościołach. No i te wzorce józefinizmu zostały przeniesione na Galicję, co oznaczało na przykład masowe kasaty klasztorów i zagarnięcie oczywiście kościelnego mienia. To robili wszyscy zaborcy, no ale tutaj mamy do czynienia przecież nominalnie z katolicką monarchią Habsburgów, co nie przeszkodziło Austriakom dokonywać właśnie tych masowych grabieży kościelnego mienia. Kasuje się zakony, kasuje się domy zakonne, które w wielu miejscach w Galicji prowadziły nie tylko działalność stricte duszpasterską, religijną, ale także prowadziły, no, można powiedzieć, czy tworzyły pewną sieć zabezpieczeń społecznych, przytułków dla bezdomnych, dla tych, którzy nie mogli sobie sami radzić. Jadłodajnie, hospicja, czyli przytuliska. Hospicja wtedy oznaczały zupełnie co innego niż teraz. I to zostało skasowane. Wielu badaczy twierdzi, że właśnie w ten sposób rodzi się ta przysłowiowa nędza galicyjska, ta bezwzględna kasata wielu domów zakonnych, wielu klasztorów, które opiekowały się okoliczną ludnością, oznaczało, że ta ludność została pozbawiona innej opieki, bo przecież nie było ZUS-u, nie było innych socjalów, nazwijmy to, tylko oni zostali pozostawieni sami sobie, no i nie radzili sobie. Tak rodzi się ta nędza galicyjska, która jest bezpośrednio związana z nastaniem rządów austriackich. Rządów austriackich, które właściwie do 1867 roku cechują się właśnie takim centralizmem i germanizacją. I też walką, co czynili wtedy też pozostali dwaj zaborcy, walką z polskimi elitami. O kościele już była mowa, ale teraz szlachta, ziemiaństwo. No i tutaj na myśl przychodzi słynna rabacja galicyjska, 1846 rok, kiedy lokalni urzędnicy austriaccy podburzali, podżegiwali chłopów, w tym chłopów polskich, do napaści na dwory polskie, do mordowania, jak wtedy mówiono, dziedziców. No, ta rabacja jest krwawą ruchawką, która no, pozostawiła takie piętno, była taką traumą przez wiele dziesiątków lat w polskim społeczeństwie. Dość poczytać Wesele Stanisława Wyspiańskiego z początku XX wieku, gdzie pojawia się to krwawe widmo Jakuba Szeli, wodza rabacji galicyjskiej, ale tak naprawdę za sznurki pociągał kanclerz austriacki Klemens von Metternich. Metternich, który był słusznie uważany za ostoję konserwatywnego ładu politycznego w Europie po 1815 roku, no to akurat gdy chodzi o ziemię polskie, był rewolucjonistą tak naprawdę. No bo on zlecił administracji austriackiej w Galicji, aby w zarodku stłumić szykowane powstanie, do którego dążyło Towarzystwo Demokratyczne Polskie, czyli ten lewy odłam wielkiej emigracji. Więc żeby stłumić to szykowane powstanie, wywołali tą właśnie chłopską ruchawkę, czyli czyli rabację galicyjską, która była uderzeniem przecież w tradycyjną ostoję ładu społecznego, czyli w szlachtę. No ale to była szlachta polska, dlatego można było ją tępić. I w tym sensie no, sprawdzały się też te słowa naszego wielkiego wieszcza Zygmunta Krasińskiego, który mówił, że na naszych ziemiach wszyscy zaborcy zachowują się jak rewolucjoniści, chociaż przedstawiają się na zewnątrz w Europie jako obrońcy ostoju ładu konserwatywnego. No i przypadek Galicji, tej straszliwej, straszliwej rzeczy, kiedy no właśnie polski chłop rzuca się na polskiego szlachcica, polskiego ziemianina, no to jest sprawka właśnie Austriaków. No więc to pokazuje, że ten obraz Galicji nie był wcale taki świetlany, no ale spójrzmy też na koniec panowania austriackiego w Galicji. Mamy jesień 1918 roku, wojska austriackie wycofują się z Lwowa i co robią? Przekazują cały arsenał broni i amunicji Ukraińcom, siłom ukraińskim, które no, mają ten start, mają tą możliwość ataku na siły polskie, próba opanowania całego Lwowa właśnie dzięki tym uzbrojeniu przekazanemu im przez Austriaków i rozpoczyna się ta bohaterska obrona polskiego Lwowa, Orlęta Lwowskie, cała ta wielka, wspaniała epopeja, ale ten rozpęd, pierwotny rozpęd ataku ukraińskiego brał się stąd, że Austriacy, wycofując się jesienią 1918 roku z Lwowa, przekazali im całe arsenały broni i amunicji. No więc ostrożnie z tym świetlanym obrazem Galicji. No ale skoro mowa już o roku 1918, o początkach naszej drugiej niepodległości, to warto też odwołać się do tego zjawiska, o którym często tutaj wspominam na tym kanale, mianowicie o zjawisku antypolonizmu w Rzeszy Niemieckiej. W tej Rzeszy Niemieckiej, która po 1918 roku przyjmuje już ustrój republikański, jest demokracją parlamentarną. No i w parlamencie Rzeszy Niemieckiej, wtedy już tej nowej republikańskiej, zwłaszcza w pierwszych miesiącach po tym przełomie, czyli po obaleniu monarchii w Niemczech, czyli mówimy tutaj o tych miesiącach jesienno-zimowych, przełom 1918-19, kiedy toczą się w Reichstagu debaty także na temat przyszłości ziem zaboru pruskiego, no to oczywiście wszyscy od prawa do lewa są przeciwko oddawaniu nie tylko rzecz jasna Gdańska i Pomorza, ale i Wielkopolski.
No i argumentują ci posłowie, i liberałowie, i katolickie centrum, i socjaldemokraci, wskazując na przykład Galicji. Galicja była ich zdaniem dowodem na to, czym kończą się rządy polskie. Bo wszyscy ci mówcy, to jest bardzo charakterystyczne, piszę też o tym w swojej książce Histeria i Pogarda, oni wskazują, że no proszę bardzo, mamy dowód, że Polacy w dobie autonomii mogli samodzielnie rządzić się w Galicji. No i co mamy? Mamy Polnische Wirtschaft, typowo polska dezorganizacja, chaos, no i co najważniejsze, prześladowanie wszelkich mniejszości narodowych na czele z ukraińską i żydowską. Więc skoro Polacy zachowywali się tak w Galicji w dobie autonomii, no to teraz jak już będzie ta niepodległa Polska, to jeszcze w większej skali dojdzie do głosu ta polska dezorganizacja, czyli Polnische Wirtschaft i atak na wszystkie mniejszości narodowe, no i nie tylko ukraińską, nie tylko żydowską, ale teraz przedmiotem ataku tego polskiego imperializmu, jak mówiono w Reichstagu, będzie też mniejszość niemiecka. Także zwróćmy uwagę, tutaj też Galicja była traktowana przez tych animatorów, organizatorów tej antypolskiej propagandy w Niemczech po 18 roku jako właśnie taki straszak, jaki dowód na to, jakie to straszliwe rzeczy będą dziać się w Europie Środkowej, kiedy powstanie niepodległe państwo polskie i w jego skład wejdą ziemie, które niegdyś Prusy zagrabiły w okresie rozbiorów. Ale historia uczy tego, że rzeczywiście trzeba patrzeć nie na mity i legendy, tylko na rzeczywistość. No a rzeczywistość w przypadku Galicji, jak widać, nie była wcale taka świetlana.